Moi drodzy, zapowiedziano tytuł, o którym uważam, że powinniśmy pogadać. Twórcy serii Metro. Cóż, wiadomo, że pracują nad nową odsłoną tej wyjątkowej postapokaliptycznej serii, jednakże wśród skrywanych przez siebie tytułów mają najwyraźniej niejednego asa w rękawie, bowiem po rebrandingu i zmianie nazwy studia na Reburn, twórcy serii Metro zapowiedzieli La Quimera. Futurystycznego FPS-a, którego akcja dzieje się w niedalekiej przyszłości, już nie w postapokaliptycznej Rosji, a w dystopijnej wersji Ameryki Południowej.
And let me tell you that fancy haircuts and TV ads is not the life of a PMC.
Senor La Vegas Group, welcome.
Even if we don't have an invasion, let me show you a revolution!
My w La Quimera wcielimy się w najemnika, którego zadaniem jest czyszczenie bałaganu po większych korporacjach. Fabuła prawdopodobnie poza akcją będzie także dotyczyła także intryg związanych z korporacyjnym światem, widać to zresztą na zwiastunie. Natomiast za scenariusz odpowiada dość ciekawa postać. Stoi za nim bowiem duński reżyser Nicolas Refn, którego możecie kojarzyć chociażby z filmu Drive z Ryanem Goslingiem. Po obejrzeniu zwiastuna i zobaczeniu gameplayu, La Quimera robi wrażenie pełnego akcji FPS-a. Ewidentnie bazuje na tym, co twórcy znają i w czym czują się komfortowo i dobrze.
What the hell is happening?
Hush! Don't you fucking move.
Korzystają z tego samego silnika graficznego co przy Metro, dzięki czemu wszystko wygląda naprawdę pięknie, a rozgrywka i poruszanie się postaci właśnie Metro im przypomina, co jest w sumie całkiem ciekawe, bo feeling w Metro Exodus był fenomenalny. Odczuwalne było, że ciężkie bronie są ciężkimi, że kiedy strzelamy ze snajperki, to rzeczywiście czuć moc. Cieszy mnie także setting, bo Ameryka Łacińska zdaje się dość niepopularnym wyborem. Jak tak się zastanowić, to przychodzi mi do głowy tylko i wyłącznie Brazylia w Max Payne trójce, no oczywiście północ Meksyku w Red Dead Redemption, jednakże pamiętam, że byliśmy chyba w Hitmanie trójce w Argentynie, Just Cause 4 i chyba Far Cry 6 bazują na Ameryce Południowej, Ghost Recon Wildlands gdzieś w Boliwii, któryś Metal Gear Solid w Kostaryce, ale nie ukrywam, podoba mi się to. Podoba mi się, kiedy twórcy idą w coś zupełnie nowego. W kwietniu chociażby pojawi się South of Midnight na kanale, które opowie o południu Stanów, o Bayou, a tamtejszy folklor jest po prostu zarąbisty, mroczny, pełen voodoo i tak zakręcony. Ameryka Południowa kojarzy mi się właśnie z Max Payne'em trójką od razu, z takim dość ciężkim klimatem, fawelami, wszystkim tym, co takie mroczne, niebezpieczne, nieprzewidywalne i mało gościnne. I jestem ciekaw, co Studio Reburn wymyśli, jeżeli chodzi o połączenie tego wszystkiego i wprowadzenie gracza w ten niezwykły świat. Zastanawiam się, czy to będzie taka futurystyczna science fiction wersja Człowieka w ogniu z Denzelem Washingtonem, nie? Co ciekawe, twórcy mówią, że cała kampania będzie możliwa do ogrania nie tylko w trybie fabularnym jednoosobowym, ale także z jedną dodatkową osobą w kooperacji. Podoba mi się ten pomysł. Oleksandr Kostiuk, jeden z twórców, ciekawie zaznacza, że tworząc Metro zastanawiali się, jaka katastrofa postapokaliptyczna prowadziłaby do tego, żeby świat gry wyglądał w taki, a nie inny sposób. Natomiast La Quimera podeszli do tego troszkę inaczej. Mówili o tym, jak zbudować dystopijny świat, jak świat mógłby skończyć jako dystopijna jego wersja, bazując na fundamentach świata współczesnego. Czy progres technologiczny gwarantuje progres społeczny? To wszystko są te takie realne pytania, które zbudowały obecny obraz socjopolityczny w świecie gry i nawet te segmenty i krótkie fragmenty, które widzimy, rozgrywki i fabuły, wskazują właśnie na to, że mocno zakorzeniony jest ten świat w zadawaniu takich współczesnych i bardzo aktualnych pytań, jeżeli chodzi o postęp technologiczny, ale także korporacyjność i taki, wiecie, wyniszczający wręcz fundament do budowy sukcesu gospodarczego. Konflikty, zmiany klimatu, trudności w tym, żeby określić konkretny kierunek dla ludzkości, by szła naprzód. Całkiem ciekawe.
Senor La Vegas Group, welcome.
Even if we don't have an invasion, let me show you a revolution!
Bardzo mi się podoba ten pomysł. Oczywiście zmiana nazwy studia też jest dość istotna, bo 4A Games ma tak jakby dwie swoje dywizje. Jedną, która działa na Malcie i to ona pracuje nad serią Metro aktualnie. No i oddział ukraiński, który właśnie aktualnie zmienił nazwę na Reburn. No i w zespole 110 osób, które pracowały m.in. nad Metro, sami będą ten tytuł wydawać, choć są otwarci także na rozmowę z wydawcą, więc kto wie, może trafi się ktoś wyjątkowy, kto wyda ten tytuł. Nie ukrywam, że na tle faktu, że zawieszono pracę nad czwartym Crysisem, myślę, że będzie to całkiem pocieszające dla wielu graczy, widząc La Quimerę od twórców Metro, bo zapowiada się niesamowicie i wygląda bardzo ładnie. Cóż, dajcie mi znać, co sądzicie, moi drodzy, i jak wasze przeczucia. Czy setting wam się podoba? Czy rozgrywka was cieszy? Czy cieszycie się, że poza nowym Metro dostaniemy jeszcze jedną grę od tego studia, a właściwie od jednego z jego oddziałów? Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach o swoich przemyśleniach, swoim zdaniu i zachęcam do kulturalnej dyskusji jak zawsze.
It's an ambush! Fall back! Fall back! We need reinforcements! Sector Bravo Charlie 29er! Reinforcements now!
Jak na razie data wydania La Quimera znana nie jest. Tak samo dostępne języki nie są określone jeszcze, ale no cóż, myślę, że będzie ciekawie. Grę oczywiście znajdziecie już na Steamie, możecie ją dodać do listy życzeń, jeżeli chcielibyście dostawać wszelakie aktualizacje dotyczące gry. No i cóż, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Pamiętajcie o kciuku w górę, jeżeli tak, subskrypcji, dzwoneczku, wtedy żaden kolejny film was nie ominie. A ode mnie w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a. Link do niego macie na ekranie i poniżej. Moją stronkę, na której są top listy, mojego Instagrama, Facebooka i wszystkie inne fajne miejsca znajdziecie oczywiście w opisie.
No i raz jeszcze pamiętajcie o kciuku w górę, bo to nic nie kosztuje, a bardzo, bardzo wspiera kanał. Dzięki za uwagę, moi drodzy, i do miłego usłyszenia.